Jezus powiedział do swoich uczniów: podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. Z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Moi kochani, warto sobie przypomnieć, jaki jest Chrystusowy pomysł na prześladowanie. Pan Jezus nie ukrywa, że ci, którzy za Nim idą, będą prześladowani. Ale co mają wówczas robić? I z tego fragmentu możemy wyciągnąć kilka takich istotnych cech. Więc po pierwsze, nie należy skupiać się na głębi wielkości tego prześladowania, ale należy skupić się na tym, co jest najistotniejsze. Mianowicie na tym, że będzie to sposobność do składania świadectwa. I Pan Jezus mówi o tym w taki sposób i do takich ludzi, dla których zawsze to jest istotne. Ci, którzy wierzą w Chrystusa, zawsze chcą, żeby Królestwo Boże się rozszerzało. Zawsze chcą o Nim dawać świadectwo. Zawsze chcą, żeby Chrystus przez nich działał, a żeby Jego łaska była widoczna. Po to siebie składają Bogu w ofierze, ażeby On rozgłaszał swoją chwałę. A więc tutaj, w tych prześladowaniach, uwaga tych prześladowanych jest skupiona na tym, aby chwała Chrystusa była wyraźnie widoczna. Dalej Pan Jezus mówi, zwróćcie uwagę na waszą wymowę, na mądrość. Czyli w czasie prześladowania Pan Jezus mówi, aby być otwartym na Ducha Świętego, ażeby się po prostu modlić, otwierać się w sercu, wsłuchiwać się w to, w jaki sposób Duch Święty komentuje nam i wyjaśnia nam nasze życie. W ten sposób będzie Pan Bóg mówił przez nas. Nie należy się zniechęcać z tego powodu, że to nawet najbliżsi będą nas prześladować, ponieważ nasze osobiste dobra nie będą naruszone i ocalimy swoje życie w niebie w Chrystusie. Kiedy prześladowany, który szuka sposobności do dawania świadectwa Chrystusowi, oddaje życie, to przechodzi od razu do Królestwa Bożego. Pamiętamy, że od samego początku Kościół najwyżej czcił męczenników, tych, którzy jednoczyli się z Chrystusem w godzinie swojej śmierci.
Panie Jezu, daj nam odważnie, abyśmy całe życie ćwiczyli się i wzrastali w dawaniu o Tobie świadectwa. I w każdej chwili naszego życia, w każdej trudnej chwili naszego życia, aż po śmierć, byli temu świadectwu wierni i weszli do prawdziwego życia z Tobą. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.